Walk, keep on walking straight, straight to the hell we made. Why always a war, babe, when we wanna come closer? Don't tell a million lies, kill the butterflies. I just wanna make things right. Walk, keep us on the road. Try to find what we had before. Can the spark ignite or is it gone?
Czołem pancerniki! Dzisiaj mam dla Was etui, które zapowiedzieliśmy jako damskie, ale ostatnio tyle się mówi o tożsamości płciowej, że chyba wypada powiedzieć, niech każdy znajdzie tutaj coś dla siebie, nawet jeśli masz brodę bujną jak rododendron w maju i jednocześnie masz słabość do brokatu. Nasza pierwsza propozycja to jedna z tych bardziej zachowawczych, w tym wypadku od marki Guess. Na tyle etui znajdziemy wyłącznie połyskujący napis, zaś na odwrocie znajdziemy przyjazną dla naszego telefonu mikrofibrę udekorowaną w taki typowo modowy wzór. Całość jest lekka i elastyczna, więc ściąganie i zakładanie tego pokrowca to czynność szybka i łatwa. W duecie z telefonem wygląda to naprawdę dobrze, zwłaszcza jeśli cenicie sobie minimalizm z lekką nutką dekadencji. Silikonowe wykończenie zapewnia nam pewny chwyt i jest przyjemny w dotyku. Widoczne uwypuklenia odwzorowuje oryginalny kształt wyspy aparatów, więc jest ona bezpieczna na płaskich powierzchniach, ale jednocześnie całość w pozycji leżącej może się lekko kiwać pod naciskiem palca. Interfejsy mamy w całości zabudowane, zaś ich praca w żaden sposób nie odbiega od tej, której uświadczymy bez pokrowca. Porty są chronione grubą warstwą silikonu. Ranty etui wystają wyłącznie w górnej i dolnej części, więc można telefon bezpiecznie odkładać ekranem do dołu, ale musicie wiedzieć, że boczne wyoblenia ekranu wystają o jakiś milimetr nad krawędź etui. Tradycyjnie na koniec sprawdzimy kompatybilność z ładowarką indukcyjną, która przy okazji jest moim prywatnym faworytem i każda okazja jest dobra, by ponownie ją Wam zaprezentować. Ładowarka jest oczywiście dostępna w naszym sklepie w dwóch wariantach kolorystycznych. Słowem podsumowania, jeśli lubicie modowe wtręty, szukacie przy okazji etui, które łatwo można zastępować innymi i nie będzie przeszkadzać Wam wyoblenie na wyspie aparatów, to warto wydać swoje ciężko zarobione szekle. Budujemy napięcie i przechodzimy do nieco odważniejszej propozycji, bo kiedy słyszymy ombre, to wiemy, że ten zabieg może skręcić w różne strony.
It's still a little bit like blondie orange in the roots, but I don't really mind that.
Na szczęście w przypadku etui możemy zawsze szybko zmienić zdanie, bez daleko idących konsekwencji. Chociaż coraz częściej goszczące słońce może nas pomału zachęcać do takiego letniego looku, więc czemu nie? A poza tym Speck udowadnia, że można łączyć ze sobą lekką dla oka estetykę z pancernymi właściwościami, bowiem mamy tutaj twardy poliwęglan oraz powłokę chroniącą etui przed żółknięciem. Kilka dociśnięć i nie mam wątpliwości, że ze Spekiem można czuć się bezpiecznie. Całość wygląda naprawdę interesująco, ale jest jedna rzecz, o którą trzeba zadbać na początku, czyli bardzo dokładnie wyczyścić wnętrze etui, dlatego że widać tutaj każdy najdrobniejszy ślad palca. Tworzywo trzyma się dłoni i nie ma tendencji, by się z niej wyślizgiwać. Wyspa aparatów znajduje się w minimalnym wgłębieniu, więc na płaskich powierzchniach będzie bezpieczna, ale w każdej innej sytuacji jest narażona na zarysowania i inne uszkodzenia. W takim przypadku warto zainteresować się dodatkową ochroną na samą wyspę. Zresztą rzućcie okiem na jeden z naszych ostatnich filmów na ten temat. Przyciski są odpowiednio osłonięte, a ich wciskanie wymaga użycia minimalnie większej siły, by wykonywały nasze polecenia. Spód urządzenia jest w całości zabezpieczony i nie utrudnia dostępu do portów. Dodatkowo, zarówno na górze, jak i na dole mamy wzmocnione narożniki. Krawędzie ekranu są bezpieczne, zaś górny i dolny daszek umożliwiają bezinwazyjne odkładanie telefonu ekranem do dołu. A teraz czas na test zgodności. A zatem mamy tutaj powiew lata i jednocześnie solidne zabezpieczenie dla telefonu, ale musicie pamiętać o dodatkowym zabezpieczeniu dla wyspy aparatów. Przed założeniem warto dokładnie przepucować wnętrze etui, by uniknąć jakichkolwiek śladów widocznych na odwrocie. Gdybyście potrzebowali czegoś z pazurem, bo na przykład lubicie torebki z wężowej skóry, oczywiście takiej udawanej, bo nie wolno robić krzywdy wężom, to ponownie mamy Guessa i jego modowe dodatki, które w tej serii uświetnia ta ekoskóra i złoty logotyp. Etui jest giętkie i podobnie jak jego poprzednik zakłada się niezwykle łatwo, także można w zależności od pory dnia czy nastroju żonglować estetyką naszego telefonu. A tak prezentuje się po założeniu. Jest szyk i elegancja. Chropowata faktura ekoskóry zapewnia dobry chwyt. Tak jak w przypadku etui od Speka, mamy tutaj odsłoniętą wyspę aparatów, więc jeśli martwicie się o kondycję waszych soczewek, to koniecznie rozważcie zakup dodatkowego szkła ochronnego. Boczne interfejsy są zabudowane, a ich czułość na dotyk jest praktycznie taka sama jak w przypadku bezpośredniego obcowania z przyciskami. Spód urządzenia jest również chroniony, a dostęp do portów nie jest zakłócony. Telefon możecie odłożyć ekranem do dołu, ale wyłącznie na idealnie płaskiej powierzchni. Wystające krawędzie etui są w tym wypadku naprawdę symboliczne. Rzućmy okiem na współpracę z ładowarką indukcyjną.
Guess Lizard to przede wszystkim tchnienie mody do waszego telefonu i jego podstawowe zabezpieczenie, natomiast warto rozważyć zakup dodatkowego szkła ochronnego na aparat. Jeśli chodzi o mnogość wzorów, to Guess jest niewątpliwie w czołówce. Zresztą zobaczcie, jak pokaźny stos etui od tego producenta miałem okazję ostatnio przetestować. To co, zabieramy się za pierwsze etui z góry. W tym wypadku jest to model silikonowy w kolorze białym. Jeśli macie naturę sroki i lubicie wszystko, co choć trochę się mieni albo błyszczy, to Glitter Gradient zapewni Wam sporo wizualnej satysfakcji.
देख देख देखते जा, देखते जा।
Mamy tutaj połączenie twardego poliuretanu na tyle obudowy i elastycznego termopoliuretanu, z którego są wykonane ramki, dzięki czemu całość przywdziewa się łatwo, a mimo to mamy zapewnioną ponadprzeciętną ochronę. Etui nie palcuje się, ale sam chwyt uznałbym za przeciętny. Wyspa aparatów znajduje się w naprawdę symbolicznym wgłębieniu i okala ją wystający profil, który może powodować lekkie chwianie, kiedy telefon położymy pleckami do dołu. Boczne przyciski są zabudowane i działają z należytym skokiem. Spód również jest zabudowany, a dostęp do portów jest bezproblemowy. Dzięki górnemu i dolnemu daszkowi możemy odkładać telefon ekranem do dołu. Również boczne krawędzie ekranu są chronione. Sprawdźmy, jak poradzi sobie z ładowarką indukcyjną. Złoty logotyp i mieniący się brokat to propozycja dla tych, którzy lubią błyszczeć w towarzystwie i najpewniej nie zadowalają się zachowawczymi wzorami. Wypada jednak zaznaczyć, że również to etui potrzebuje dodatkowej ochrony na soczewki aparatu. Sięgnijmy teraz po propozycję od samego producenta, czyli w tym wypadku Samsunga, który między innymi w swojej ofercie posiada takie różnokolorowe etui z silikonu. W naszym wypadku jest to wariant w kolorze pudrowego różu. I tak, jest więcej kolorów niż zwykły różowy, moi drodzy panowie. Jest też amarantowy, lodowy, koralowy, neonowy, indyjski, łososiowy i wiele innych. One naprawdę się od siebie różnią. W związku z tym, że etui jest silikonowe, to rzecz jasna jest elastyczne i łatwo zakłada się je na telefon. Telefon dobrze leży w dłoni. Całość prezentuje się schludnie i fani takiego koloru nie powinni się czuć zawiedzeni. Obudowa, jak i soczewki aparatu są w pełni zabezpieczone, natomiast widoczne przetłoczenie nie sprawi, że wasz telefon położony pleckami do blatu biurka przestanie się chwiać, ilekroć będziecie go naciskać palcami. Oj, chyba za mocno poświeciłem, ale musicie uwierzyć mi na słowo, że boczne przyciski są zabudowane i jak przystało na oryginalny produkt, nie zakłócają pracy interfejsów. Spód również jest chroniony i przy okazji możecie zobaczyć profil podniesionych narożników. Ekran mamy zabezpieczony praktycznie z każdej strony.
To powinna być formalność, ale upewnijmy się, czy etui działa wraz z ładowarką indukcyjną. Jeśli zwykle wolicie sięgać po oryginalne akcesoria producenta, to myślę, że w tym wypadku nie powinniście czuć się zawiedzeni. Etui zakłada się łatwo, w całości chroni aparat oraz wszystkie krawędzie ekranu. Jedyna ewentualna niedogodność to wyprofilowana wyspa aparatów, która może powodować chwianie się na płaskiej powierzchni w trakcie używania telefonu. Gdybyście czuli niedosyt związany z mieniącymi się kryształkami i innymi błyskotkami, to marka Spigen również w swoim portfolio posiada takie cuda, a jak wiemy, Spigen to synonim twardości. W przeciwieństwie do etui od Speka, tutaj zdecydowanie trudniej zostawić ślady palców. W dodatku producent dołącza do zestawu nawilżaną ściereczkę, abyśmy mogli mimo wszystko uchronić się przed widokiem smug. Etui jest dość giętkie, ale mimo wszystko czuć opór, a to zwiastuje zwykle lepszą ochronę. Efekt finalny może wielu zadowolić, bowiem mamy tutaj prosty i nienachalny wygląd z takim oto błyszczącym akcentem, który nie krzyczy z daleka: patrzcie na mnie, jaki jestem piękny. Wykorzystane tu tworzywo dobrze przylega do dłoni i telefon nie ma tendencji do wyślizgiwania się. Matowa wyspa aparatów wyraźnie odznacza się na takim tle, ale to kwestia gustu. Ponownie mamy tutaj przetłoczenie na wyspie aparatów, a zatem telefon na płaskim może się chybotać, zaś same soczewki chroni około milimetrowy rant biegnący przez cały otwór. Przyciski są zabudowane i odznaczają się przyjemnym skokiem. Spód urządzenia również jest chroniony, dodatkowo mamy wzmocnione narożniki. Krawędzie ekranu są chronione wyłącznie w górnej i dolnej części. Zobaczmy, jakiego zdania będzie ładowarka. Lekkość i wdzięk w połączeniu z charakternym tworzywem to niemal idealny kompromis godny najwyższego uznania. Jeżeli spodobał Ci się ten film, to koniecznie zostaw łapkę w górze, dlatego że to właśnie im zawdzięczamy coraz to lepsze zasięgi i tym samym możemy budować coraz to bardziej zwartą społeczność. Także nie zwlekaj, tylko dołącz do nas i zobaczmy się już wkrótce przy okazji następnego filmu.